Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie. Na dzisiejszym czytaniu będziemy odpowiadali na pytanie, czy on, ona jest Tobą zainteresowany, zainteresowana, czy on, ona się Tobą interesuje. No właśnie, kochani, ja mam wrażenie, że ten, ten mężczyzna ma, ma wokół siebie dobrych tutaj w swoim otoczeniu, w swoim środowisku. On ma wokół siebie dobrych, życzliwych ludzi, na którymi on, no właśnie, którymi on się otacza i na których on może polegać. To są osoby, które są przyjaźnie, przyjaźnie do niego, przyjaźnie do niego nastawieni. No właśnie. Ja mam wrażenie, że on tutaj rozpoczyna, czy rozpoczyna jakąś podróż, czy też wyrusza w jakąś podróż. Możliwe, że jest w trakcie jakiejś podróży. Ja mam wrażenie, że on podąża drogą, która, którą sam, sam wybrał i na tej drodze on spotyka no właśnie nowych, nowych ludzi. Tutaj całkiem możliwe, że w jego życiu pojawiają się jakieś nowe osoby. On poznaje nowe osoby i wśród tych osób są właśnie te osoby, które są wobec niego, no właśnie, które są wobec niego życzliwe.
które dobrze mu życzą. Ale ja mam też wrażenie, że być może Wy jesteście w jego, w jego w, częścią jego otoczenia, jego, jego środowiska. No właśnie, całkiem możliwe, że jesteście wśród tych właśnie dobrych, życzliwych ludzi, którzy dobrze mu, mu życzą. No właśnie, którzy dobrze mu życzą. Całkiem możliwe, że jesteście w gronie jego przyjaciół, ale też jest możliwe, że wy się pojawicie albo być może już się pojawiacie w jego otoczeniu, w jego środowisku i wy tutaj będziecie należeć do grona jego, jego znajomych, jego, jego przyjaciół. No właśnie, kochani, on tu wyrusza w jakąś podróż w kierunku czegoś nowego. No właśnie, tutaj rozpoczęcia czegoś, czegoś nowego, ale jednocześnie coś za sobą zostawia, coś kończy, coś zamyka, od czegoś odchodzi. No właśnie. I tutaj wyruszając w tę podróż, już na samym początku tutaj tej drogi pojawiają się pewne trudności, z którymi on się musi zmierzyć, które musi pokonać. Przede wszystkim on musi tutaj pokonać swoje własne, swoje własne lęki, swoje własne obawy. Ja mam wrażenie, że on Was traktuje jako kogoś, no właśnie, możliwe, że on Was traktuje jako przyjaciela, no właśnie, albo jeżeli pojawicie się w jego otoczeniu, w jego środowisku, to będzie traktował tutaj Was jako, jako, jako przyjaciela. Możliwe, że bądź przyjaciółkę, jeśli jesteś kobietą. Możliwe, że wy tutaj y, Możliwe, że on traktuje ciebie, no właśnie, albo będzie traktował ciebie z życzliwością. No właśnie, to jest, on ci dobrze życzy, tutaj chce dać dla ciebie jak najlepiej. Ja mam wrażenie, że to jest osoba, która do tej pory się i która się, która się se, separowała i, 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 i yy, izolowała przed innymi, jakby była też zamknięta. No właśnie, była też zamknięta tutaj, za, yy, za, yy, zablokowana i ona teraz się otwiera, tutaj otwiera się na, na innych, no właśnie, tutaj otwiera się na ludzi, być może otwiera się na, cie, na ciebie. No właśnie, do tej pory ta osoba była samotna, albo nawet jeżeli nie była, nie była sama, no właśnie, miała wokół siebie ludzi, była otoczona ludźmi, to całkiem możliwe, że czuła się, czuła się samotna, czy też samotny. Ja mam wrażenie, że ta osoba miała pewne lęki, pewne obawy, pewne blokady. No właśnie, i w tym momencie ta osoba się odblokowuje, jakby się y, otwiera. Y, ona zaczęła y, tutaj walczyć z tymi, z tymi, z tymi, z tymi lękami, z tymi, z tymi obawami i być też pomału, powoli zaczęła otwierać się na innych. No właśnie. Ale tutaj ta osoba musi uważać, no właśnie, bo tutaj ktoś lub coś, bo tutaj jest jakaś przeszkoda, no właśnie.
Tutaj na tej drodze, którą ta osoba podąża albo będzie podążać, jest przeszkoda. Ktoś lub coś stoi jej na drodze. No właśnie. Jest jakaś blokada, być może to jest jakaś blokada wewnętrzna, którą, którą trzeba będzie pokonać, ale ja mam wrażenie, że też jest coś, co próbuje y, y, ją bądź jego tutaj e, e, zawrócić e, z obranej drogi, bo on e, jakby miał dwie drogi do wyboru i e, wybrał drogę lub wybrała drogę, e, wybrał bądź wybrała drogę, którą podąża albo będzie, e, będzie, będzie podążać. No właśnie, ale komuś tutaj nie podoba się ta decyzja. Być może ktoś próbuje go tutaj e, e, zawrócić z, obro- z obranej drogi, e, tutaj e, wybranej drogi, próbuje wpłynąć na, e, na decyzję tej osoby, tego mężczyzny, tej, e, tej kobiety, żeby on tutaj, e, ona zmienił tą decyzję. No właśnie, mm, ja mam wrażenie, że ta osoba tutaj mm, zakończyła jakiś związek, jakąś, jakąś relację. No właśnie, tutaj zostawiła za sobą jakiś związek, jakąś relację, w której było, po to, żeby być może rozpocząć y, y, jakiś nowy związek, jakąś nową y, relację, być może z wami. No właśnie, być może, ja mam wrażenie, że to on już rozpoczął jakąś podróż, ale on przede wszystkim tutaj e, rozpoczął walkę ze swoimi własnymi blokadami, czyli e, wszystkim tym, co go, e, co, co go blokuje. No właśnie, przed, przed wyruszeniem w jakąś podróż. No właśnie, czyli on tak naprawdę usuwa ze swojej drogi przeszkody. No właśnie, usuwa z, ze swojej drogi przeszkody. Tutaj To co mówiłam, że on prawdopodobnie był w jakimś, no właśnie, związku karmicznym i ten związek się, się karmiczny zakończył i teraz rozpoczyna, rozpoczyna albo będzie rozpoczynał jakoś nowo, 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 nową relację, nowy związek kimś ze swojej przeszłości, być może z kimś z poprzedniego, z poprzedniego wcielenia, z kimś z, poprze, z poprzedniego życia. No właśnie. Ja mam wrażenie, że on tu wraca do kogoś z przeszłości. Ja mam wrażenie, że on zakończył jakąś, jakąś relację karmiczną, z którą miał do odrobienia jakąś lekcję. I tutaj po zakończeniu tej, tej, tej lekcji, no właśnie, tutaj rozstał się ze swoją pa- partnerką, pa, partnerką karmiczną, po to, żeby być może związać się ze swoją partnerką docelowo. No właśnie, kochani, jest jedna rzecz, pamiętajmy, że y, y, związki y, y, karmiczne to nie są związki stałe, to nie są związki do końca życia, to nie są związki żyli długo i szczęśliwie. Nie, pamiętajmy, że związki karmiczne to są związki na chwilę, na moment, na jakiś dany moment, tutaj na odrobienie jakiejś lekcji karmicznej. Oczywiście y, taki związek po, może się przekształcić y, y, w, w trwały związek. No właśnie, związek karmiczny może się przekształcić w stały związek, ale, po dwa, ale dopiero po odrobieniu lekcji karmicznej. Jeżeli odrobicie lekcję karmiczną, to może być tak, że po odrobieniu tej lekcji karmicznej będziecie razem w stałym, trwałym związku. Stworzycie, ale może być tak, że Po rozstaniu ze swoim partnerem karmicznym spotkacie par- tego właściwego partnera, czyli y, partnera y, docelowego, który jest waszym partnerem do stałego związku, w którym będziecie w stałym związku, czyli związku do końca życia. Y, I w tym przypadku myślę, że tak jest, że ta osoba rozstała się tutaj z partnerem karmicznym i, i, i odrobiła tą lekcję karmiczną i teraz tutaj spotka kogoś. Ja mam wrażenie, że ta odrobiła lekcję karmiczną i teraz po odrobieniu tych lekcji karmicznych, no właśnie, tutaj spotyka swojego partnera albo spotka swojego partnera docelowego i całkiem możliwe, że to wy jesteście tymi partnerami docelowymi. Kochani, tutaj jest jeszcze jeden scenariusz, że wy, bo partner karmiczny może być jednocześnie i par-, y, y, może być tak, że partner karmiczny, y, no właśnie, to czy związki karmiczne przekształcą się w związek stały, no właśnie, y, nie zawsze tak jest, ale jest pewien wyjątek od reguły. Jeżeli y, y, związki karmiczne przekształcą się w związek stały w momencie, kiedy partner karmiczny jest jednocześnie naszym partnerem docelowym. No właśnie, naszym życiowym partnerem docelowym. Jeżeli to jest y, nasz partner, z którym, jeżeli nasz partner karmiczny jest osobą, z którą jednocześnie tutaj mamy spędzić resztę swojego życia, to ten związek karmiczny z tym partnerem docelowym może po odrobieniu lekcji karmicznej przekształcić się w związek stały. I tutaj też może być taka sytuacja, że być może on spotka, że być może wy będziecie w związku karmicznym, ale po odrobieniu tej lekcji karmicznej, no właśnie, wasz związek, wasza, wasza relacja tutaj może przekształcić się, wasz związek karmiczny, wasza, wasza, wasza relacja może przekształcić się w związek stały. No właśnie, tutaj jest taka, taka, zobaczcie, ta osoba pomimo tutaj, pomimo lęków i obaw tutaj wewnętrznych, które on ma w sobie, on i mimo tego, że nie wie, co go czeka na końcu tej drogi, no właśnie, on wyrusza w podróż, on wyrusza przed siebie, ponieważ on, on jest gotowy na to, co nastąpi. On jest gotowy na wszystko. No właśnie, jest gotowy na cud. No właśnie, jest gotowy na cud i em, nawet jeżeli ten cud się wydarzy, to on nie będzie tutaj e, zaskoczony, bo on będzie na niego przygotowany. Ja mam, ale to nie tak, że on cały czas był do niego przygotowany. On tutaj e, przeszedł jakąś drogę, która, e, ta droga, która on zmierza, jakby też przygoto- przygotowywała go w pewien sposób do tego, co ma nastąpić. No właśnie. E, I dlatego on też tak zaciekle tutaj, y, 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 zaciekle dążył, y, dążył do, zaciekle stanowczo tutaj dążył do tego celu. On nie bał się jakby odejść y, y, od, od tego, od tej przeszłości, nie bał, nie bał się albo nie boi się tutaj zostawić tej, tej, tej przeszłości za sobą, bo być może on gdzieś tam czuje, no właśnie, albo czuł, albo też czuje, że czeka go coś lepszego. Tam, że tam dokąd zmierza, tam dokąd podąża, tutaj na końcu tej drogi czeka go coś lepszego. No właśnie, i on też czuje, że jest powołany do jakiegoś wyższego celu. No właśnie, że możliwe, że on czuje, że stać go na, stać go na, na więcej, że może osiągnąć jeszcze więcej. No właśnie. A myślę, że on dąży tutaj do, do, do realizacji jakiegoś wyższego, no właśnie, on jest powoła-, powołany do czegoś wyższego. No właśnie, i tutaj dąży y, też do, y, do realizacji jakiegoś wyższego, y, nadrzędnego celu. Kochani, y, na dzisiaj to już koniec. Y, y, Dzisiaj żegnam się z Wami y, bardzo serdecznie i y, równie serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytania. Zapraszam Was również na moje czytania indywidualne, do których bardzo serdecznie Was zachęcam. Kochani, wierzcie mi, że tutaj te czytania in-, indywidualne to jest coś, co się Wam naprawdę opłaci. No i też robiąc czytania indywidualne, będziecie wiedzieli, wiedzieli albo przynajmniej mieli pewność, pewność, że to, co jest w czytaniach na przykład ogólnych, z wami, nie tylko z wami rezonuje, ale to się spełni. Czyli w czytaniu też można potwierdzić, w, w czytaniach in, w czytaniach indywidualnych można potwierdzić, co się na pewno spełni, to co, to, co z wami rezonuje w czytaniach ogólnych. Kochani, ja tak zrobiłam właśnie. Najpierw wysłuchałam czytania ogólnego i jeszcze dodatkowo zrobiłam sobie czytanie indywidualne po to, żeby potwierdzić, czy to, co było w, czy, w tym czytaniu ogólnym, ogólnym i co ze mną rezonowało, się spełni. I w pewnym zakresie, może nie wszystko, ale w pewnym zakresie się spełniło. No właśnie, się spełniło i myślę, że wciąż się spełnia, bo to jeszcze nie do końca się spełniło i wciąż się spełnia. Kochani, yy, dlatego jeżeli chcecie mieć pewność, czy to, co rezonuje z wami w czytaniach, yy, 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 w czytaniach yy, ogólnych, yy, na pewno się, czy to, co rezonuje z wami w czytaniach ogólnych, się z wami spełni i co to jest, bo nie wszystko to, co z wami yy, yy, rezonuje w czytaniach ogólnych, yy, będzie, yy, yy, będzie się spełniało. Jeżeli chcecie wiedzieć, co z tego, co z wami rezonuje w czytaniach y, ogólnych się spełni, Zapraszam Was na moje czytania indywidualne. W sprawie tych czytań indywidualnych proszę kontaktować się ze mną mailowo. Maila oczywiście znajdziecie pod tym czytaniem, pod spodem w opisie. Do usłyszenia na kolejnym czytaniu, na które serdecznie Was zapraszam.